Wysłuchajcie na Bożym skupieniu słów lekcji apostolskiej, które do słowa czytam z drugiego listu apostoła Piotra z pierwszego rozdziału. Łaska i pokój niech się wam rozmnożą przez poznanie Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. I właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań i uzupełniajcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością. Jeśli je bowiem posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kto zaś ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Dlatego, bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić, czyniąc to bowiem nigdy się nie potkniecie. W ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiekuistego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Tyle słów lekcji apostolskiej. Ewangelię za świętą czytam u ewangelisty Mateusza z szóstego rozdziału. Pan Jezus mówi: a gdy pościcie, nie bądźcie smętni jak obłudnicy. Szpecą bowiem twarze swoje, aby ludziom pokazać, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, odbierają zapłatę swoją. Ale ty, gdy pościsz, namaść głowę swoją i umyj twarz swoją, aby nie ludzie cię widzieli, że pościsz, lecz Ojciec twój, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłaci tobie.
Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie je mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje podkopują i kradną. Ale gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie podkopują i nie kradną. Albowiem gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. Tyle słów Ewangelii Świętej. Bądź pochwalon, Panie Jezu. Wszechmocny Święty Boże, Ojcze nasz Niebieski, dziękujemy Ci, że zgromadziłeś nas tutaj u początku nowego okresu, przez który pragniesz nas przeprowadzić, czasu pasyjnego. Dziękujemy Ci, Panie, że dałeś nam dożyć tej chwili. A prosimy Cię, abyś pozwolił nam teraz otworzyć swoje serca przed Tobą, aby przeprosić Cię za to wszystko, co złe było w naszych, w nas, w naszych uczynkach, w naszych myślach, w naszych słowach. Panie, prosimy Cię, racz nam pobłogosławić słowo, którym pragniemy się sycić w sercach naszych i w naszym życiu. Amen. Usiądźcie. Drodzy, dzisiejszy dzień, początek tego czasu pasyjnego jest także szczególny ze względu na tekst biblijny, który Kościół daje nam dzisiaj do rozważania. Bo grzech towarzyszy nam każdego dnia. Grzech, czyli nieposłuszeństwo, nieposłuszeństwo wobec Bożej woli. Począwszy od złości wylanej na drugiego człowieka, a skończywszy choćby na chwilowym odwróceniu się od Boga, wyrażającym się w pogardzie na przykład dla Jego słowa, czy też Jego woli. Także poprzez zaniedbanie, zaniechanie modlitwy, czy też odwrócenie wzroku od potrzebującego. Drodzy, za każdym razem, kiedy postępujemy wbrew naszym wartościom lub naszej wierze, cierpimy. Cierpimy z powodu wewnętrznego konfliktu i poczucia winy. To jest bowiem, drodzy, funkcja sumienia, które Bóg zaprojektował jako część Jego obrazu w człowieku, w stworzeniu.
Za każdym więc razem, kiedy świadomie popełniamy grzech albo upadamy podczas, gdy jesteśmy wystawieni na pokusy, ponosimy tego zawsze poważne konsekwencje. To tak jakby część nas umierała. To tak jakby grzech posiadał taką niszczącą siłę zabijania zdrowych, duchowych komórek naszego organizmu. Drodzy, i powrót do zdrowia po takim uderzeniu jest czasami podobny do rehabilitacji po poważnej chirurgicznej operacji. Ale prawdą też jest i to, że nasze sumienie przestanie nas upominać. Przestanie nas upominać wówczas, kiedy wielokrotnie łamiemy tę samą wartość, tę samą normę, która pochodzi od Boga. Bo tak to się dzieje, że stopniowo intensywność poczucia winy słabnie. Nie dlatego, żeby sumienie się popsuło, ale ponieważ nasze normy są osłabiane i coraz częściej poddawane kompromisowi. Możecie zapytać, no dobrze, ale co z tym zrobić? I tu przychodzi nam, drodzy, z pomocą pokutny psalm. Psalm, który myślę wszyscy znamy, pięćdziesiąty pierwszy. Jest to psalm Dawidowy, który powstał jako modlitwa płynąca z głębi skruszonego serca po wizycie u króla Bożego posłańca, proroka Natana. Ten mąż Boży, jak pamiętamy, opowiedział królowi bajkę, która uzmysłowiła Dawidowi po pierwsze okrucieństwo, po drugie bezmiar niesprawiedliwości zbrodni, jakiej się dopuścił. Dwa słowa streszczenia owej bajki. Natan przyszedł do króla, który był wtedy u szczytu potęgi, i opowiedział mu bajkę o dwóch ludziach. Jeden był bogaty, bardzo bogaty, a drugi biedny. Ten bogaty miał wszystko, miał wielkie stada, a ten biedny miał tylko jedną małą owieczkę, którą chował w swoim domu, która jadła z jego stołu, karmiona była z tego samego kubka, z którego jadły jego dzieci.
I pewnego dnia do owego bogatego przybyli goście i ten zabrał tą owieczkę owego biedaka i przyrządził ją dla swoich gości. Kiedy to usłyszał, król powiedział: winien śmierci jest ten, kto nie miał, kto tak uczynił i nie miał litości. No właśnie. Podczas gdy armia izraelska toczyła ciężkie boje z nieprzyjaciółmi, król pozostał w domu, chociaż nie miał dotychczas tego zwyczaju. I w tym czasie uwiódł żonę jednego ze swoich najdzielniejszych dowódców. A żeby się sprawa nie wydała, usiłował ją zatuszować kolejną zbrodnią, skazując go na śmierć, niby to z ręki nieprzyjaciół. Uriasz, mąż owej kobiety, nie żył, więc była szeroka droga do tego, aby król ją poślubił. I tak też się stało. A wtedy doszło do spotkania Dawida z Natanem. Gdy Dawid wysłuchał Bożego Słowa przekazanego mu przez proroka, została złamana jego pycha, jego poczucie bezkarności. I w tej pokutnej modlitwie wylał swoje serce przed Panem. I właśnie tym słowem Dawidowego psalmu przemawia Bóg dzisiaj do nas. Tak bowiem jak On i my każdego dnia na nowo potrzebujemy tego, aby Bóg się nad nami zlitował. Chociaż przecież na to sami z siebie nie zasługujemy. Boże, zmiłuj się nade mną w swojej łaskawości. W ogromie swojego miłosierdzia wymaż moją nieprawość. Obmyj mnie całkowicie z mojej winy i oczyść mnie z mojego grzechu. Znam bowiem swoją nieprawość i nieustannie pamiętam o swoim grzechu. Zgrzeszyłem przeciwko Tobie samemu i na Twoich oczach zło uczyniłem. Bądź więc sprawiedliwy w swoim wyroku i prawy w swoim sądzie.
Oto urodziłem się obciążony winą, moja matka poczęła mnie w grzechu. Ty jednak kochasz ukrytą prawdę. Pozwól mi poznać nieznaną mądrość. Pokrop mnie hyzopem, a będę czysty, oczyść mnie, a stanę się bielszy od śniegu. Oto słowa człowieka, człowieka, który, który stoi przed obliczem Boga, człowieka, który jest świadomy, świadomy swojej niegodności, a nade wszystko świadomy ogromu swojego grzechu. To, co czynił, czynił w zadufaniu. Czynił, jakby zapomniał o tym, iż Bóg, ten, który dotychczas był podporą jego osoby, podporą jego tronu, stoi obok i nieustannie spogląda na niego, spogląda na jego serce, na jego czyny. Myślę, że każdemu z nas potrzebna jest taka chwila, chwila prawdy. O takiej chwili, chwili, chwili prawdy mówił Pan Jezus, kiedy opowiadał swoim uczniom podobieństwo o marnotrawnym synu. Kiedy wszystko zawiodło, kiedy nie widział przed sobą żadnej przyszłości, żadnego rozwiązania, jak powiedział Jezus, wejrzał w siebie i powiedział sobie: pójdę do Ojca mego i powiem mu, zgrzeszyłem. Zgrzeszyłem przeciwko Bogu i przeciwko Tobie, uczyń mnie jednym z najemników swoich. Wejrzał w siebie. Myślę, że ten dzień, ten popielec tegoroczny to jest właśnie taka dobra okazja, abyśmy sami wejrzeli w siebie i zobaczyli, jak nasze życie, jak nasze stosunki z Bogiem, także i z bliźnimi wyglądają w obliczu wszechmocnego i świętego Boga, który jest sprawiedliwy w swoim wyroku i prawy w swoim sądzie. To prawda, że wszyscy urodziliśmy się obciążeni winą.
To jednak Bóg kocha, kocha ukrytą prawdą, prawość, ukrytą, ukrytą prawdę i pozwala nam poznać nieznaną mądrość. Jeszcze jeden obraz, który tutaj, którego tutaj użył w swojej modlitwie król Dawid, a mianowicie spojrzał na Izraelitów, którzy mieli opuścić Egipt. Kiedy już wszystko było spakowane, kiedy już nie, da, nie, da, nie, nie miał wyjść, wtedy nastąpiła ostatnia plaga. I właśnie wiązkami hyzopu zanurzonymi we krwi baranka oczyszczali, mówiąc obrazowo, odrzwia swoich domów. Oczyszczali siebie, aby te domy pominął anioł śmierci, który miał przejść nad Egiptem. Do tego nawiązuje akurat właśnie Dawid, mówiąc: pokrop mnie hyzopem, a będę czysty. Oczyść mnie, a stanę się bielszy od śniegu. My dzisiaj spoglądamy na krew, krew baranka, baranka niewinnego, na krew Jezusa Chrystusa, dzięki której każdy z nas może być czysty i bielszy od śniegu. Można ktoś powiedzieć albo zapytać, czy warto. I o tym właśnie także Dawid w swojej modlitwie mówi. Nie może być tak bez końca. Pozwól mi, Panie, usłyszeć radość i wesele. Niech się ucieszą kości, które połamałeś. Nie zwracaj już uwagi na moje grzechy i wymaż wszystkie moje przewinienia. Tak nie może być za zawsze. Człowiek odchodząc, łamie, łamie swój los i oddala się od Królestwa Bożego, które jest nam dane w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Wymaż, o Panie, przewinienia moje. Boże, Boże, stwórz we mnie serce czyste i odnów we mnie ducha. I nie odtrącaj mnie od swojego oblicza i nie odbieraj mi swojego świętego ducha. Przywróć mi radość Twojego zbawienia. Niech wstąpi we mnie duch ochoczy.
Drodzy, jakkolwiek by wydawać by się mogło, to ukorzenie się Dawida, ukorzenie się każdego z nas przez Bogiem trudne i wręcz niewyobrażalne czasami, to jednak ono ma swój cel. Pozwól mi usłyszeć radość i wesele. Mówiąc obrazowo tymi właśnie słowy, Bóg poprzez to, co jest złego w naszym życiu, łamie kości. Stajemy się smutni, stajemy się zamknięci w sobie, odwracamy się, odwracamy się od Boga, odwracamy się od bliźnich, nie dostrzegamy tego, co jest na zewnątrz. Dlatego tak ważne jest to wołanie: Boże, Wszechmocny Boże, stwórz we mnie czyste serce i odnów we mnie moc ducha, bo tego nie jesteśmy w stanie sami sobie uczynić. To daje nam tylko On w swojej łasce i miłości przez odpuszczenie. Nie odtrącaj mnie od swojego oblicza i nie odbieraj mi swojego świętego ducha. Nie można nic dobrego zrobić, jeżeli Bóg nie obdarzy nas najpierw swoim Duchem Świętym, który po pierwsze otwiera nasze oczy, po drugie otwiera nasze serca, abyśmy dostrzegli po pierwsze naszą sytuację, a po drugie, abyśmy dostrzegli panoramę tego wszystkiego, czego możemy czy moglibyśmy dokonać, ciesząc się Jego radością, radością Jego zbawienia. Bo wtedy wstąpi nas duch ochoczy, o którego prosił Dawid. Nie tylko jednak chcę czegoś dla siebie. Chcę, Panie, nieprawych nauczać dróg Twoich, by nawrócili się do Ciebie grzesznicy. Boże, uwolnij mnie od krwi. Boże, moje zbawienie, mój język będzie Cię wysławiał, będzie wysławiał Twoją sprawiedliwość. Panie, otwórz moje wargi, a, moja ust, a moje usta będą głosić chwałę Twoją. Nie oczekujesz bowiem ofiar, choćbym złożył całopalenie, nie przyjmiesz. Moją ofiarą, Boże, jest duch skruszony. Ty, Boże, nie pogardzisz sercem pokornym i skruszonym. Bóg daje nam ten czas, abyśmy mogli wejrzeć w siebie.
I abyśmy mogli przyjąć Jego przebaczenie poprzez przelaną krew i zmartwychwstanie naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Amen. Módlmy się. Panie Boże nasz, pełen łaski i miłości, Tobie dziękujemy, że wprowadzasz nas w ten czas pasyjny, w którym oczy nasze kierujesz na Jezusa, Jego krzyż i rany oraz wzywasz, wzywasz nas, abyśmy Go naśladowali, wstępowali Jego ślady. Darując nam Chrystusa, okazałeś nam swoje ojcowskie serce i w Nim darowałeś nam zbawienie wieczne. Skróż serca nasze w obliczu krzyża Golgoty. Napnij nas duchem szczerej pokuty, abyśmy za grzechy nasze żałowali i nawrócili się do Ciebie, Ojca miłości i łaski. Ustrzeż nas od pychy i fałszywej pobożności. Nie dopuść, abyśmy kiedykolwiek mieli się chlubić z uczynków pobożności, z postu, modlitw, które do Ciebie zanosimy. Pragniemy czynić Twoją, Twoją wolę, cnotliwie i powściągliwie żyć w braterskiej miłości i pokoju. Zegnij kolana wszystkich ludzi i w pokornej modlitwie przed Twoim obliczem nawróć ludy całej ziemi i wszystkim daj poznanie ich grzechów. Boże, racz łaskawie błogosław, błogosławić ludowi Twemu i jego biskupom. Panie, nawróć nas, a będziemy nawróceni. Uzdrów nas, Panie, a będziemy uzdrowieni. Wyciągnij swoje dłonie i oczyść nas, a oczyszczeni będziemy. Wysłuchaj nas przez Jezusa Chrystusa, Pana, jednego Zbawiciela naszego, kiedy tak jeszcze Jego słowami razem wołamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen. Niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swe nad Tobą, niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i da Ci pokój.